Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
No ten kołpak jest tu teraz.
Tak?
<laughs> A był tam. No. Dzisiaj pada. Sąsiad był na grzybach. Mówi, że nie ma nic. Dwa prawdziwki i trzy maślaki.
Jest tak.
Ale jego córka gdzieś była, ale nie chciała zdradzić gdzie. I czterdzieści prawdziwków.
No ale nie wiem, nie wiem gdzie, bo tu... Ale widzowie piszą, że, że nie ma u nich też.
Nie ma nigdzie. Że jeszcze kilka dni.
Co to tam kaczki takie małe czy duże?
Kaczki pełno, no. Duże. Co ty nie widzisz? No jak ja mam z Becią jechać, jak ona nie widzi?
Nie widzę. Widzisz?
No i sezon rozpoczęty. Trzy maślaki, jeden muchomor, trzy gołąbki i coś takie sterczące.
I, je, i, i, tak, i jeden pomarańczowy jakiś sterczący.
Jakiś nie wiadomo co, obcy. To też jest jakiś grzyb chyba, ale nikt nie napisał, co to za grzyb. Bo ja już od rana śledziłem. Jeszcze musimy do starostwa pojechać. Oj, dzisiaj dzień taki zaganiany trochę. No, akurat nic tu nie jedzie za nami. Nie. To ja sobie tutaj wyskoczę.
A ja tam będę.
Mhm.
Jak coś, to dzwoń do mnie.
Dobra. No. Załatwiłem sprawę w banku. Trwało to półtorej godziny.
Bo jak zwykle ty masz...
Bo znając moje szczęście, To po prostu system nie przyjmuje moich danych.
To tak jak u ciebie nie było?
Odbiło się o Warszawę nawet. I co? I nic. Myliśmy tak dookoła, gdzieś kanałami, aż wreszcie się udało to, co chciałem zrobić. Chyba. No to trzeba było jechać.
A ja tamtędy chciałam.
No. Ale załatwione. Jedna rzecz załatwiona.
Teraz do starostwa.
Teraz musimy pojechać do starostwa po sztywny dowód, ale już tyle to zeszło, że ja nie wiem, czy to jest sens, no ale zobaczę, może.
Nie wiedzieliśmy, że tutaj tak długo zejdzie.
No, że nam tak zejdzie, jeszcze do Biedronki chcieliśmy jechać. Kurier był, a miałem ci mówić, że był kurier.
Aha.
Gdzie pan jest? On już nas zna, ten kurier, mówi, a gdzie pan jest?
Mm.
A mówię, ja w banku. No i co ja mam z paczką zrobić? Mówię, a zanieś pan pod piątkę. <laughs> No, pod piątkę, czy pod trójkę, czy pod jedynkę.
No.
Mówię, wszystko jedno, zawsze gdzieś ktoś będzie. No dobra. Ale pan czeka, mówi, dobrze. Ja czekam. Dzień dobry, dzień dobry. Mówię, wszystko gra, gra. No to do widzenia. <laughs> Załatwił. No zawsze gdzieś jakiś sąsiad jest, nie?
Tak, my mamy dobrych sąsiadów, także...
No, my mamy dobrych sąsiada.
Także wszystko jedno, u którego by zostawił w klatce, to u nas paczka nie zginie.
No, to... A ty co to, co to za śpiewanie?
Ja z nią sobie tam weź koło starostwa pochodzę.
No, akurat, a ja polecę szybko.
Tak!
Tak, załatwimy sprawy. A do Biedronki chyba pojedziemy tu tyłem, nie?
Maja!
Kolejową, nie? Czy nie?
No. Maja! Ja mam tam jechać, ale jak sobie przypomnę po tych, tych, tych dziurach, to mnie...
Nie, gdzie tam, po tych dziurach. Tam.
Po tej kostce to aż mnie zęby zaczynają boleć.
<laughs> Widzicie śpiewaczkę, naszą artystkę?
Zaraz z tobą, śpiewaczka, pójdę.
Zaraz będzie ściumać. A, i pani z banku też była na grzybach wczoraj.
Mo. Tak? I co?
No, i nic nie znalazła.
A gdzie była? W którą stronę? Mówiła?
No, tu gdzieś na Żaganiu była, mówi. Gdzieś na Stalagu, czy gdzieś tam dalej w tych lasach. I nic nie ma. A tam wolne będzie. No pan się wpycha, patrz.
No, ale mówiła nic kompletnie. Yy, przy drodze chodziła, nazbierała trochę, mówi, na zupę maślaków.
Mhm.
I mówi nawet, nawet, pół reklamówki, ale...
Patrz, jak pani gorąco.
No a co? A to ta pani. Ale tu was trzęsie. No. I powiem wam tak. W starostwie byłem... Ile byłem? Trzy minuty? Cztery?
Tak.
Widzicie, o godzinie trzynastej można iść do starostwa w czwartek.
Nie ma ludzi.
Nie ma ludzi, nie było wcale. Ale jak to powiem, to od dzisiaj będzie pełno ludzi w starostwie.
Czwartek.
W czwartek o trzynastej. Nie, ja rozmawiałem z panią, to mówi, że najgorszy jest poniedziałek i piątek. A poniedziałek to jest masakryczny.
Patrz.
O, już dom stoi.
Dach już zrobili.
No.
Ale myślałam, że to będzie większe.
Ja też, że to będzie miało chociaż ze dwa piętra, nie?
A to takie malutkie coś.
Jednopiętrowe, to ja nie wiem, czy to się opłaca później wynajmować. Jakbym budował, to przynajmniej dwa piętra, nie?
Mhm.
No, i tak to jest. Fajnie załatwiłem sprawę od razu, hak wbity, wszystko tego. To załatwione, bank załatwiony. Becia musi kupić grzybki.
Tak, będę cię pod tego.
Będzie mnie karmić grzybkami.
No nie, nie, nie nazbieraliśmy w lesie, to...
W lesie nie ma, no to trzeba kupić, nie? Nie powiemy wam jakie grzybki, dowiecie się później.
Jak będą.
Jak będą, nie? Te grzybki. Bo coś mamy do tych grzybków. Co nie?
No.
No, jedziemy tu do Biedronki. To jest fajnie, bo jest duży parking taki, że jest gdzie stanąć, nie? Tą tak wybudowali, że to jest tyle miejsca, że masakra, no.
Mhm. To jest właśnie ekstra.
Właśnie fajnie.
Nawet jak Fordem, nawet jak Fordem żeśmy tu przyjeżdżali, to tu jest gdzie stanąć.
Gdzie bym nie chciał. No. Zobaczę jeszcze na ten, na telefon, czy tam jakaś paczka jest, czy nie. Dobra. O, orzechy, trzeba tam podjechać, tam, tam.
Tam?
Tam, ja pójdę, zobaczę, czy są orzechy.
Tutaj są najlepsze.
Tu to, te też pozbieramy. Ale to, o, są.
No, tu są najlepsze.
Dobra. Nazbierałem orzechów.
Becia będzie szczęśliwa. Chyba da mi obiad dzisiaj.
Bo nikt się nie odezwał z orzechami.
Ale wyzbierane.
Ale mówię, z widzów nikt się nie odezwał, żeby, że, żeby miał, żeby na, miał do sprzedania.
No, bo tu, no, żeby nam sprzedać. Nikt się nie odezwał, nikt.
Nikt się nie, no trudno.
Ja chodzę jak taki mały dziad i zbieram pod drzewami koło sklepów.
<laughs> Ale nie ma gdzie kupić.
I dzisiaj nazbierałem, no, dzisiaj nazbierałem za paczkomatem, bo tam ludzie nie widzą, z sześćdziesiąt?
Tak?
No, z kilo orzechów nazbierałem, jak nic.
Hmm. Nie, nie ma po prostu gdzie kupić. Jak już są orzechy, to już są one wysuszone.
A trawa za paczkomatem przeryta?
Tak?
No, pełno łupek, pełno. Ktoś był rano i pozbierał.
Aha.
No i później pójdę wieczorem koło telewizji. <laughs> Nazbieram i Becia poje przynajmniej takich orzechów, nie?
No. No.
Jeszcze można pojechać, wiesz gdzie.
Bo później jak ususzone są, to mi już one nie...
Ale szkoła jest, to tam dzieciaki zbierają teraz.
Ja już później nie, takich y, orzechów nie, nie, nie lubię, już do ciasta później używam, ale tak, żeby pojeść, to, to nie. Najbardziej mi smakują. Dobra, patrz, chcę jakiś kotek.
Pan idzie do weterynarza.
Kotek, piesek.
Szczurek,
Szczurek. To teraz gdzie? Aha, do paczkomatu jeszcze, dobra.
kangurek,
Tak, jeszcze do, do paczkomatu jedziemy.
jenotek.
<laughs>
No nie nauczymy się, nie?
Nie, no, no <laughs> czy coś...
Podłączę ten brzęczek. Bo to tak wskazuje, że te pierwsze czujniki to nie wiadomo, co on wskazuje w ogóle, nie?
No coś wskazuje.
No a najlepsze, że ten czujnik z tyłu to ma światła z tyłu. I trzeba patrzeć w lusterko, <laughs> żeby wiedzieć, co się dzieje, nie?
W lusterko, żebym ja widziała.
Już się ruch zaczyna. A przecież która godzina dopiero?
No.
Tak, orzeszków nazbierałem. Łapki będę musiał umyć, ale na pewno się nie uda, bo to zafarbowałem sobie.
No nie. Nie wiem, czy to się... Wiesz co, chciałam, bo w Biedronce miały być te płyny takie do zrywania naklejek, wiesz?
Mhm.
Taki w sprayu i kurde, tu nie było.
No po co ci?
Do tego.
Aha.
Patrz, skąd oni są? Z Niemiec. Te motorki. Patrz, namioty każdy ma.
No.
Ja już tak jeździłem z namiotem na motorze.
Ale kiedy to był?
No, jak byłem młody i piękny, przystojny i w ogóle.
Jak byłeś dziewczynką.
No, ty byłeś dziewczynką, na motorze dziewczynką byłem.
<laughs> Dziękuję.
Ale on cię nie puszcza.
Ale no jak? No pan mi pokazał, żebym jechała.
Tak?
Tak.
No ale gdzie masz jechać, jak tu nie da rady jechać?
Nie wiem. Ale pan mi pokazał, żeby jechać. Dzięki. No.
Tu jedziemy, tu.
Aha, dobra.
Becia. Jedziesz do Kauflandu, a zmieniasz już gdzie indziej. Nie wpychaj się, bo ci odbije.
No tu troszeczkę, żeby po, powiększyli.
No, żeby troszkę poszerzyli. No i nie zmieścimy się, chociaż taki malutki jest, no.
Tak. Tak. No ale pan też nie jedzie tam blisko.
Jedzie, bo byśmy się zmieścili. Tak, Majcia, jedziemy jeszcze do paczkomatu. Pokażemy widzom, co żeśmy, co nam przyszło. Także dzisiaj nawet fajnie dzień poleciał, żeśmy trochę pozałatwiali.
Ale...
Ale bycie fisiuje. No, widzicie? Tutaj ludzi też trochę, albo dzisiaj czwartek. Dzisiaj promocje są.
Dzisiaj są... Dzisiaj, nie, dzisiaj są wszystkie te produkty z nowej gazetki.
No. O, jak pika, bo pas podpiąłem. Co nie? No, słyszysz?
Mhm.
O, i tu ci miga też, ale Ameryka.
I do dużego pokoju.
My już w domu.
Tak.
I jeszcze coś chciałem powiedzieć, Becia.
No mów.
Co na nas czekało, jak żeśmy weszli do klatki?
Pierożki.
Pierożki.
Ale... Ale mogę wam tylko pokazać tylko to, co już zostało.
Bo myśmy zjedli.
Tak. To zostało nam tyle pierożków.
Cztery.
Tyle nam zostało. Oczywiście dostaliśmy pierożki od, od sąsiadki, od Grażynki.
No.
Tak, za, zawsze, tak, zawsze jak robi pierożki, to zawsze nam daje.
Odebrała nam paczkę i jeszcze dała nam pierożki.
Uwielbiam jej pierożki. Robi wspaniałe. Ja teraz wam pokażę, bo będzie teraz przepis na kanale dzisiaj na golonkę w kapuście.
Mhm.
Słuchajcie, golonkę może i robi się długo, Bo no długo, zresztą zobaczycie w, na w przepisie, tylko tyle, że nie ma z nią w ogóle roboty.
Mhm.
Bo robicie to, co ja mówię, co trwa dziesięć minut, wkładacie do piekarnika i o niej zapominacie. Koniec, nic więcej nie robicie. Więc uważam, że jest to wspaniały przepis. Kapustka się rozpływa w ustach. Mm, jest wspaniała. A teraz Wam pokażę.
Myśmy już próbowali.
Tak, a teraz Wam pokażę golonkę. Ja uważam, że jeżeli tutaj przy, specjalnie przypiekłam, bo można nie przypiekać, ale można też sobie przypiec, co nie zależy, jak to lubi. E, patrzcie, zaraz Wam pokażę. E, mięso wcale nie jest rozpaćkane. Trzyma się fajnie, ale patrzcie, jak ładnie wychodzą kości. Jeżeli tak kość wychodzi z golonki, tu jest jedna kość.
Mhm.
Proszę bardzo, druga kość, bo jest jeszcze, aj, gorące. Patrzcie, to ja uważam, że golonka jest pyszna. Tak właśnie z golonki powinny wychodzić kości. O. Mięso fajne, z kiszoną kapustką. Patrz, no, no rozpływa się, o. Rozpływa się w ustach. Mm. Coś wspaniałego. Bardzo mało przy niej jest pracy, bo większość, dziewięćdziesiąt procent to, co e, trzeba przy niej zrobić, to to robi dziewięćdziesiąt procent robi nasz piekarnik. Spróbuj.
No.
I do tego ta kapusta.
Mhm.
Pycha. Także polecam, bo na...
I bułeczka.
Yy, a ja bym wolała z ziemniakami.
No.
Widzisz, ty z bułeczką jest z ziemniakami. Ciekawe, z czym wy byście jedli golonkę taką z kapustką. No ja bym wolała z ziemniakami, no ale ty z bułeczką. Każdy z czymś innym. Także naprawdę polecam, bo bardzo fajne danie. Yy, da, dajecie do piekarnika, a robicie sobie cokolwiek innego w domu. Nie musicie nawet pilnować, bo to się nie przypieka. Tutaj jest troszkę przypieczone, ale to jest ostatnie piętnaście minut pieczenia. Także to Wam pokazuję. Ja już to zabieram. Pyszne. Pyszne. Ta kapustka jest pyszna. Ja uwielbiam taką e, fest kiszoną kapustę. Dobrze, i teraz bierzemy, pokażemy Wam, jaka paczka przyszła. Mm, wiem, tu zaraz powiecie, że to jest niezdrowe. Trudno. Nie tylko zdrowym, ale uraczyli nas! Słuchajcie, papierem.
No papieru.
Paczka taka, jakby nie wiadomo, co tu przyszło. Mm. Ty to zamówiłeś, bo to chciałeś spróbować, tak? To są jakieś
Kasztany wodne.
kasztany wodne. O.
Kasztany wodne, nie wiem, to kosztowało około dziesięć złotych. Kasztany wodne, jedno do spróbowania.
Musisz obrócić kartę. Kartę.
Już, już ja zaraz będę pokazywać.
Mhm.
Pięć takich takiego czegoś, to jest taka pasta do y, zupy y, z krewetkami. Sk- można dać krewetki, można dać też y, zamiast krewetek y, rybę po prostu, co nie?
Mhm.
Kawałki ryb albo krewetki. My bardzo lubimy ryby, zresztą wiecie, że ja bardzo lubię, więc zamówiłam pięć. To kosztuje, nie wiem, sześć siedem złotych za, za jedną sztukę. To oczywiście jest y, z Allegro, no bo indziej nigdzie po prostu nie, nie znalazłam. Więc coś takiego specjalne. Później tak, uwielbiam te zupy y, z tych takich właśnie dużych, które trzeba gotować, ale oczywiście ja wszystkie, bo, bo są różne, ale my uwielbiamy z owocami morza.
Mhm.
I jeszcze tutaj zawsze dodajemy sobie. Al... No dobrze, tak, wszyscy wiedzą, tak. Dodajemy sobie ryby, więc kupiłam różne. Kupiłam e, dwie takie.
Mhm.
One kosztują około siedem osiem złotych za jedną. E, a dlaczego zamówiłam więcej? Dlatego, że no nie będę jedną zamawiać, tak i płacić za przesyłkę. To ma tak długą gwarancję, że nic się nie stanie. Także dwie takie. E, każda z nich jest e, inna. Dwie takie. O. Cztery rodzaje. Dwie takie. To są wszystkie y, owoce morza, tylko po prostu z innych firm. Y, inne smaki może. Bo to na przykład jedne są z tym, drugie z tamtym, no. Ale wszystkie chodzi o owoce morza. I dwie takie. No, także kam. A ty chciałeś jeszcze to, tak, muszę to rozwinąć, żeby wam pokazać.
No musisz rozwinąć.
Ja za bardzo za tym nie przepadam, ale ty lubisz.
A, i jest dziewczynka.
Czekaj, bo nie mogę,
Dziewczynka, tam masz jedzonko.
nie mogę tego, tego, żeby tego nie przebić, bo
Wiesz? Mhm.
muszę wziąć nożyczki, poczekaj, poczekaj, muszę wziąć nożyczki, bo inaczej nie chcę tego przebić. Trzeba będzie słoik, słoik jakiś naszykować. O. I ty wziąłeś sobie duże opakowanie e, imbiru.
Mhm.
Ty po prostu lubisz do, do kanapek, no do wszystkiego lubisz imbir.
To jest imbir do sushi.
Pół. No ale to my takie lubimy.
No wiem, ja lubię taki.
Tak. Półtora kilo, nie wiem ile on kosztował, piętnaście, dwadzieścia złotych.
Nie pamiętam.
Ale on nie, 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 nie kosztuje wcale yy, drogo. Imbir, woda, sól. No oczywiście jest E, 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 E. Tak, wiemy, tak, tak, to niezdrowe. Tak, tak, wiemy, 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 kochani.
O. Ale będziemy jeść imbir.
Mhm.
I to, to by było... A, i, i, i słuchajcie tak, przyszedł pan do naszego pieca. Czekaj, widzisz, patrz. Ojej, kunio. Przyszedł pan, ja to zabiorę już.
Mhm.
Przyszedł pan, bo niech stoi. Przyszedł pan do naszego pieca i powiedział, że naprawa będzie kosztować ponad tysiąc złotych.
Mhm.
Trudno. Czekamy w poniedziałek, we wtorek. Pan powiedział, że się odezwie. Dzi- dzisiaj już zamawia część, więc myśli, że, że do poniedziałku na pewno dojdzie i poniedziałek, we wtorek przyjedzie i za, y, założy. No i to będzie kosztować troszkę więcej niż tysiąc złotych. Także no trudno, no nic na to nie poradzimy. I teraz tak, czekaj. Także to odstawiam. To yy, śliweczki. Bo się pytać, słuchajcie, wiecie co, ja mam robić jeszcze czosnek, ale patrzcie, która jest godzina.
No, ja już pokazywałem.
A, do, no, a dopiero ten pan, co przyszedł, ja kręciłam jeszcze tą golonkę. Już nie, już nie dam, już nie mam siły dzisiaj, żeby kręcić jeszcze czosnek. Jutro będę kręcić. Tutaj są te śliweczki. Ja ten ocet ze śliwek, bo one stały w occie. Ci, co oglądają każdy odcinek, to wiedzą. Ja ten ocet zlałam sobie tu. Piękny kolor ma.
Mhm.
Czerwony. I powiem wam, że ja go po prostu będę używać do surówek. Ma taki posmak właśnie śliwkowy.
Mhm.
Bardzo fajny, więc ja go będę używać sobie do surówek. Taki właśnie ocet ten. A tutaj są śliwki. I one dopiero na drugi dzień puściły mi, bo ja je zasypałam cukrem, tak fest zasypałam cukrem.
Mhm.
I one dopiero na drugi dzień puściły mi tyle soku, o, że one stoją w soku.
I się skurczyły, nie?
Pachną, tak, skurczyły się, bo, bo to był przecież cały słoiczek.
Mhm.
Skurczyły się, o, i ten cukier jest tam na dole, ale ja tak myślę, że ja go wyleję to i zamieszam i jeszcze raz po prostu wleję tu do słoiczka. Myślę, że to się nie zepsuje, bo to jest, no był ocet, a teraz cukier, o dwa konserwanty.
Mhm.
Takie, no, no prawie naturalne, no naturalne, no, bo to się daje, bez żadnych E. Także zobaczymy, no musi chyba trochę to postać. Powiem wam, że ja to troszkę zostawię, niech to postoi, a że będę na następny tydzień u Ani, to się popytam, co z tymi śliweczkami.
Mhm.
Zaraz wam powiem, jak to smakuje. Mm, ty, fajne. Dam ci spróbować trochę. Masz, próbuj. Taki słodko-octowy
O.
smak, ale fajny.
No. No, taki inny.
Także niech stoi. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja to zrobiłam na, na spróbowanie. Nie wiem właśnie, czy, czy teraz to wsadzić do lodówki? Czy to może dać stać tu w kuchni? Ale już tak w kuchni nie jest gorąco, co nie?
No nie, nie.
No bo to już jest połowa września, także nie jest tak gorąco. Ale puściły. Puściły ładnie. Tutaj nie ma nic wody. To jest tylko to, co właśnie puściły śliwki. Tu jest cukier. Trzeba będzie to chyba zamknąć, wiesz, i trochę pomieszać, żeby, żeby ten cukier się może rozpuścił. I chyba to już by teraz było wszystko, tak? Tak, no także musicie jeszcze na ten czosnek, myślę, że jutro już zacznę robić, bo muszę tak, czosnek i ciasto, bo już nie mamy ciasta.
Tak jest. Nie. Dzisiaj ostatni kawałek zjadłem.
Tak, dzisiaj ostatni kawałek,
Także już ślinotoku nie musicie mieć, bo już nie ma.
bo już nie ma.
A jedna pani pisze, że ładny kot orientalny. To nie jest orientalny. To jest kot seszelski. A czemu?
Szeszelski, tak.
Bo orientalne mają zielone oczy.
A on ma niebieskie.
A nasz ma niebieskie, czyli kot seszelski.
Tak.
Rasa prawie wyginęła.
Rozbieram fartuszek, koniec na dzisiaj.
No.
Wystarczy.
No, także Maja, chodź się pożegnać. Chodź.
Dzisiaj biedna miała atak.
No, chodź.
Tak, no biedna miałaś, miałaś atak, ale już jest wszystko w porządku. Zobaczymy, może jutro rano ci damy, będziemy znów przez tydzień czasu dawać tabletki, co? Żebyś przestała?
No i Fruzio z tyłu.
No i Fruziuś.
Chodźcie obydwa. Chodź, Fruziek, uciekł.
Uciekł.
No co?
No. Dobra, żegnamy się.
No, żegnamy się z wami. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia, pa, pa.
Pa, pa. Maja, pożegnaj się. Maja. No.
<laughs> No.
Ładnie. No.